Cześć, z tej strony Onuro, a ze mną jest...
LEGO Fanka i dzisiaj nagramy sobie recenzję Nuckala, czyli spinnera. Zapraszam Was do oglądania.
Tutaj mamy plakietkę z naszą postacią, na której widać naszego najlepszego przyjaciela Nuckala. Obok niego jego bronie, tutaj pustka i na dole przedział wiekowy.
Prezentuję instrukcję naszego Nuckala, jest ona rozkładana. Z tej strony mamy instrukcję, jak złożyć nasz zestaw oraz informacje o tym, jak strącać, no i oczywiście o kartach. Z drugiej strony mamy opisane wszystkie karty, no i oczywiście mamy spis zestawów, które wyszły w dwa tysiące jedenastym roku. Tylko cztery tutaj są. Pora na pokazanie kart.
Pierwszą kartą jest karta przedstawiającą naszą postać oraz jego statystyki i z jakimiś tam informacjami.
Druga karta to Power Surge, przez którą przeciwnik musi zdjąć wszystkie rzeczy, które ma na swojej podstawce, czyli spinnerze.
Następną kartą jest Quick Switch, czyli według opisu w razie przegranej oddajesz całą broń.
Kolejną kartą jest Inferno, która możemy umieścić broń na podstawce razem z prezentowanym elementem do czasu, gdy ktoś zwycięży, potem trzeba ją usunąć. Tak się prezentuje, mamy Kajo. Dobra.
No i ostatnia karta, czyli oddawanie... Czekaj, co tu piszę? Prowadzenie podstawki przeciwnika kartą, dopóki ktoś nie zwycięży.
Tak prezentuje się nasz spinner. Tutaj mamy nadruki, na których są szkielety, no i oczywiście mamy coś, dzięki czemu możemy nim wirować. Naszą minifigurką jest generał szkieletów Błyskawic, czyli Nuckal. Posiada on złoty topór, który jest jego główną bronią, a teraz przyjrzyjmy się naszej postaci. Ma ona pękniętą czaszkę. Ogólnie czaszka nie jest taka sama jak u innych szkieletów, każda z nich jest inna, tych generałów oczywiście. Ma on tutaj zasłonięte jedno oko. Figurka ma inny naramiennik niż wszystkie, ma ona taki jak te niższe szkielety. Oczywiście mamy też ładny nadruk nóżek, no i tutaj na górze torsu. Tak prezentuje się szkielet. No i to by było na tyle.
Do zestawu dostajemy taki oto stojaczek, który jest zrobiony z aż trzech elementów. Tak. Do spinnera można dodawać różne dodatki.
Także tak to by było na tyle. Podsumujmy teraz ten zestaw.
Zestaw bardzo fajny, piękny i w ogóle, no podoba mi się.
Posiada dużo funkcji bawialnych, oczywiście trzy bronie dla Nuckala, figurka, która według mnie jest naprawdę wspaniała, no i oczywiście sporo kart. Myślę, że dla kolekcjonera będzie to świetna minifigurka, no a dla dziecka dużo zabawy. Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Cześć.
Dziękujemy Wam za oglądanie. Oczywiście możecie wpaść na kanał Onuro i go zasubskrybować. Do zobaczenia i cześć.
Nie róbcie.
Róbcie to.
Nie róbcie.
Pozdrawiam.
Nara.